Witamy widzów w portalu Techniki Rolniczej Maszyny dla Farmera kropka p l. Witam panie Jarku.
Witam, Figurski Jarosław, specjalista do spraw produktów S D F Polska.
Co dzisiaj właściwie, właściwie ciekawego Deutz-Fahr może pokazać, pochwalić się, czym dzisiaj rolników wy wspieracie i, i na co stawiacie dzisiaj najbardziej?
No oprócz tego, że mamy pełną gamę produktów, tak naprawdę są to ciągniki w gamie z silnikami o mocy od trzydziestu pięciu do trzystu czterdziestu koni, to aktualnie oferujemy też różnego rodzaju rozwiązania, jeśli chodzi o sterowanie, zarówno samym ciągnikiem, jak i maszynami. Akurat w tym przypadku mamy model Deutz-Fahr Agrotron siedem dwieście pięćdziesiąt T T V, który jest wyposażony dodatkowo w iMonitor dwunastocalowy do obsługi ciągnika, maszyny i, i układu rolnictwa precyzyjnego. To wszystko w tym ciągniku jest. I planujemy dzisiaj uruchomić system rolnictwa precyzyjnego Agrosky z dokładnością sterowania do plus minus dwóch centymetrów z korektą sygnału R T K, a więc najwyższa precyzja.
Czyli można powiedzieć ta najwyższa półka, która jest aktualnie dostępna w ciągnikach marki Deutz-Fahr.
Dokładnie.
Procedura sama właściwie dotycząca uruchomienia w tym momencie rolnika nie interesuje. To załatwiacie wy.
Dokładnie tak. Realizujemy teraz taki projekt wsparcia bezpośredniego rolników, którzy zakupili u nas ciągniki wyposażone w te systemy elektroniczne, w tym rolnictwo precyzyjne. I to wsparcie polega na naszej bezpośredniej, jakby na bezpośrednim kontakcie i obecności u rolników, a więc uruchamiamy te systemy. Dodatkowo prowadzimy szkolenia dla rolników z możliwości wykorzystania tego rodzaju sprzętu wyposażonego właśnie w systemy rolnictwa precyzyjnego.
Tak jak wspominaliśmy przed przystąpieniem do pracy, oprogramowanie musi zostać skonfigurowane i przygotowane do tej pracy. Pan Jarosław z Deutz-Fahra, z S D F właśnie do takich czynności tutaj przystępuje. Także panie Jarku, może kilka słów, no co, od czego trzeba zacząć?
Pierwsza rzecz, jaką, od jakiej zaczynamy, zawsze musimy zwrócić na uwagę na oznaczenie oprogramowania, jakim jest, jakie jest wyposażony monitor. Tutaj mamy akurat informację, jest to system Agrosky rolnictwo precyzyjne. W tej chwili numer oprogramowania to jest trzy osiemnaście czterdzieści dziewięć, natomiast w tej chwili firma już zapewnia oprogramowanie, które jest kolejne, nowe, zaktualizowane. I zaczynamy zawsze od aktualizacji oprogramowania w monitorze.
Zaczynamy od zmiany oprogramowania. Oprogramowanie na przygotowanym wcześniej pendrive'ie. Jest wejście U S B na obudowie monitora. Uruchamiamy sam monitor przyciskiem na, na obudowie z tyłu. Powinien się zgłosić. I w tej chwili monitor sam przejdzie przez procedurę aktualizacji oprogramowania. O, e, ko-, jedyny komunikat to będzie konieczność wyjęcia pendrive'u z, ze slotu. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, e, soft, czyli oprogramowanie odbiornika, czyli anteny na dachu ciągnika, musi być, musi iść w parze z oprogramowaniem, z nowym oprogramowaniem, e, samej konsoli. E, żeby to zrobić, trzeba ją zaktualizować, więc wchodzę w ustawienia, wybieram system G P S, odbiornik i aktualnienie, uaktualnienie oprogramowania. System pyta, czy ma uaktualnić oprogramowanie do tego najnowszego wymaganego. Potwierdzam. To trwa, e, tak naprawdę no, chwilę. E, operacja jest wykonywana też automatycznie przez konsolę, więc też operator tylko obserwuje wskazania monitora. Mamy zaktualizowane oprogramowanie zarówno konsoli, jak i odbiornika. Będziemy korzystać z poprawki sygnału R T K. E, żeby to zrobić, będziemy korzystać z sygnału korygowanego przesyłanego do naszego ciągnika przez sieć telefonii komórkowej. Więc mamy kartę SIM z dostępem do internetu. Nasz odbiornik, czy antena na dachu jest przystosowana do odbioru korekty przez sieć telefonii komórkowej. To, co musimy teraz zrobić, to, e, zdemontować odbiornik z dachu i umieścić w środku, e, naszą kartę SIM. Mamy odbiornik zdemontowany i tak naprawdę są to trzy elementy. Ten element zewnętrzny, który widzimy, to jest pusta antena, ta skorupa, która odbiera sygnał z dokładnością plus minus trzydzieści centymetrów. Jeśli decydujemy się na zwiększenie dokładności, to polecam system R-, z korekcją sygnału R T K z dokładnością plus minus dwa centymetry. Korekcja sygnału jest ze stacji bazowej, akurat u nas przysłana siecią telefonii komórkowej z dostępem do internetu. Wtedy antena musi być wyposażona w dodatkowe moduły, to jest modem i żyroskop, który kompensuje nachylenia wtedy, kiedy kabina wykonuje jakiś ruch. E, Dodatkowo modem wyposażamy w, w kartę SIM zakupioną od, e, dostawcy sieci telefonii komórkowej. Ważne, żeby była to duża karta SIM z, e, dostępem do internetu. Karta SIM będzie odpowiedzialna za odbiór sygnału skorygowanego przez sieć telefonii komórkowej. Instalujemy ją w, e, naszym modemie.
Karta zainstalowana. Składamy antenę. Wpinamy modem. OK. Jeszcze jest dodatkowe zabezpieczenie. I pokrywa. Więc mamy odbiornik zainstalowany z powrotem na dachu ciągnika. To, co musimy zrobić, żeby uzyskać sygnał skorygowany R T K, to przede wszystkim zmienić źródło korekcji. Źródło korekcji sygnału w tej chwili E G N O S, więc ten sygnał plus minus trzydzieści centymetrów. Natomiast nas interesuje poprawka R T K, R T K N-Trip z wykorzystaniem sieci telefonii komórkowej, więc wchodzimy w tą funkcję i idziemy do ustawień e, N-Tripa. W tej chwili jeszcze wyjdę, zobaczymy, czy mamy dostępny sygnał. Mamy w tej chwili osiem satelit widocznych, dokładność siedemdziesiąt siedem centymetrów, G P S. Zasięg telefonii komórkowej no troszkę słaby, ale myślę, że się też poprawi, niedaleko jest nadajnik. E, I tutaj już na bazie tego będziemy odbierali korektę sygnału. Żeby odebrać skorygowany sygnał R T K, musimy go uzyskać od dostawcy. Takim dostawcą jest firma T P I ze swoją siecią stacji bazowych. Żeby to zrobić, użyję laptopa i po wejściu na stronę zamówię po prostu dostęp do sygnału skorygowanego. I uruchamiamy wykrywanie modemu do korekty N-Trip. Uruchomiłem funkcję N-Trip, wykryj modem. Wtedy yy, konsola komunikuje się z anteną i wykrywa sobie moduł sterowania. Jest, został znaleziony, więc mamy wszystko dostępne. Tutaj są dane potrzebne do logowania do sieci G S M. Wpisałem kod, nazwę użytkownika dodała się y, automatycznie, hasło też dodało się automatycznie. Właściwie wszystko mamy wypełnione. Interesuje nas teraz ta część tego menu, gdzie będą potrzebne dane do logowania do skorygowanego sygnału, a te dane uzyskam z maila, który dostaniemy od Toptona.
Za chwilę spotkamy się na polu i no, zobaczymy, jak to będzie pracowało, jak to będzie nam się sprawdzało w praktyce. Oczywiście podejrzymy tyle, ile możemy, jak nam się to uda i zobaczymy, na ile po, pozwolą warunki. W takim razie, panie Jarku, no, zostaje nam tylko spotkać się na polu i zobaczyć, jak to będzie wszystko pracowało tak w praktyce.
Dokładnie tak, zapraszamy.